Ja jestem Kaśka i dzisiejszy odcinek będzie poświęcony pierwszym siewom. Ja siałam pierwsze rośliny 30 stycznia. Sprawdzałam sobie specjalnie datę. Były to papryki, był to seler. Tutaj jest seler nieprzepikowany, natomiast tutaj mam część selerka już napikowanego. Siałam pora i wysiewałam sobie też petunię albo surfinię. Nie pamiętam w sumie, co to było. Czekajcie, zaraz sprawdzę na opakowaniu, czy to były petunie, czy surfinie. Petunia, miks kolorów. Ja stwierdziłam, że w tym roku może spróbuję znowu pod balkonem, pod tym zadaszeniem z poliwęglanu wsadzić sobie petunię, bo tam kiedy padał deszcz, to one zazwyczaj po prostu nie wyglądały już w połowie właściwie sezonu zbyt ładnie, natomiast teraz jest to zadaszenie, więc może będą ładnie, ładnie mi kwitły. I tak jak widzicie, już większość tych sadzonek jest dosyć ładnie, nie wszystkie, ale dosyć ładnie wyrośnięta. Czeka mnie, mam nadzieję, że dzisiaj zdążę właśnie zacząć chociaż rozsadzać papryczkę, bo przynajmniej część odmian już jest ładna, dosyć mocno wyrośnięta. Mają już przynajmniej jedną, a czasem nawet więcej, tak jak tu widzicie w tej w Kalifornii, że ma nawet więcej tych liści, więc nadają się już do przesadzenia do doniczek. Natomiast nie wszystkie papryczki są takie wyrośnięte, bo <clears throat> chciałam już wysiać wszystkie nasiona, które miałam z tych starszych odmian. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj albo jutro nakręcić filmik w końcu o samych nasionach. I słuchajcie, starsze nasiona papryki, już któryś rok mi się to sprawdza. Jeżeli mam dłużej niż 2 lata otwartą paczkę z nasionami papryki, to one po prostu praktycznie nie kiełkują, albo to kiełkowanie jest strasznie opóźnione. Tutaj siałam sobie taką papryczkę, no ona się nazywa Zalta, żółta. To jest taki żółty rożek. Takie mama u mnie mówi na to rożki. Takie żółte papryczki, lekko podłużne, słodkie. I popatrzcie, ona też była siana 30 stycznia i ona, nie wiem ile tych nasion było, przeważnie sieje tak około 15, powiedzmy 20 nasionek, wzeszły tylko 3, bardzo późno i popatrzcie, jakie one są w porównaniu do tej Kalifornii, prawda? Która już jest taka piękna i wyrośnięta, super, nadaje się już do pikowania. Natomiast tu mam tylko trzy nasionka. Podobnie miałam z sadzonkami Marty Polki. Też bardzo fajna papryka w pomarańczowych owocach. I ja po prostu do tej doniczki, gdy widziałam, że mi nie kiełkują, po około 14 dniach, słuchajcie, jeżeli papryki Wam po około 14 dniach nie wychodzą, to znaczy, że to kiełkowanie będzie słabe. Papryka generalnie potrzebuje więcej czasu niż pomidor, ale jeżeli po 14 dniach, po 2 tygodniach nic Wam się tam nie zadziało, nie widzicie, żeby te, można sobie wydłubać nasionka i sprawdzić, nie widzicie, żeby tam pojawiały się jakieś kiełki, prawda, to po prostu kupcie sobie świeżą paczkę nasion i wysiejcie jeszcze raz. I tu mam chyba 4 takie wyrośnięte bardziej sadzonki, które właśnie później mi skiełkowały, natomiast po prostu do tej samej doniczki sobie dosiałam, bo miałam świeżą paczkę właśnie Marty Polki i wysiałam resztę nasion. Dosyć wolno, ale skiełkowała mi granowa. Miałam paczkę z zeszłego roku. Też nie są jeszcze aż tak wyrośnięte te sadzonki, ale już puszczają też drugiego listka, więc myślę, że do końca tygodnia też będą się nadawały do przesadzenia. I tu dosiewałam sobie później, gdzieś właśnie około połowy lutego dosiewałam też czerwoną paprykę, to jest chyba rubinowa albo Roberta, czekajcie, rubinowa. O, słuchajcie, mój kot, <laughs> nie wiem, czy słyszeliście, próbował tu wskoczyć na parapet, bo słyszy mnie tutaj przez okno. Próbowała tu zaatakować parapet, bo ją przed chwilą wyeksportowałam na pole, żeby się trochę przewietrzyła. I teraz nam to pewnie będzie miauczyć pod parapetem, żebym ją wpuściła. Więc tak, jeżeli chodzi o paprykę i o, no, w sumie jeżeli chodzi o tak jakby przedawnienie się nasion, przeterminowanie, to u mnie miałam problemy chyba tylko z papryką jak na razie. Jeżeli mam, tak jak Wam mówiłam, jeżeli są te nasiona dłużej niż 2 lata, to po prostu to kiełkowanie jest słabe. Tutaj miałam też wysiewaną ostrą papryczkę, ona w ogóle jest taka <laughs> bardzo wyciągnięta, ale to u ostrych papryczek co roku mi się tak zdarza, że one się tak mocno wyciągają. I ja sobie tu wymieszałam dwa rodzaje nasion ostrej papryki, chyba de Cayenne i jakąś tam jeszcze jedną, też taką podłużną papryczkę i też skiełkowała mi, właśnie miałam świeże nasiona tej de Cayenne, one mi skiełkowały, a tutaj widzę, że wzeszły mi jakieś dwie sieweczki, pewnie tej drugiej odmiany, którą też paczkę miałam już dłużej otwartą. Więc jeżeli macie Wasze papryki dłużej niż 2 lata, a jeszcze ich nie zdążyliście wysiać, to słuchajcie, proponuję kupić świeżą paczkę, bo dla papryki siew w marcu to już jest troszeczkę późno, ona potrzebuje dosyć długiego okresu wzrostu, rośnie wolniej niż pomidory, więc kupcie sobie lepiej świeżą paczkę i jak najszybciej ją po prostu wysiejcie. <clears throat> Tak jak mówiłam, ja będę już część moich roślin pikowała, część już jest napikowanych, tak jak na przykład, o, proszę bardzo, Fionusia, będzie nam tu teraz miauczyć. Tak jak tutaj moje petunie. Tutaj są petunie nieprzepikowane. No, one były po prostu wysiane w tej doniczce. Petunia ma drobne, bardzo drobniutkie nasionka, tak jak maczek, więc troszkę mi się ich oczywiście za dużo wysiało. I jak na razie, czekajcie, próbuję Wam tu jakąś jedną wyrwać. Jak na razie te siewki tak jakby jedne od drugich bardzo nie odstają, prawda, pod względem ilości liści czy nie wiem, jakości, prawda, takiej grubości tych liści czy tych pędów. Natomiast, no właśnie, przepikowane rośliny miały troszeczkę uszkodzony system korzeniowy i one jakby dopiero się zbierają. Myślę, że w przeciągu tygodnia tutaj ten ich wygląd znacznie się poprawi. Część zresztą widać, że już lepiej rośnie, prawda, szybciej przyrasta. Te nasionka, te sadzonki jeszcze bym mogła przepikować, prawda, nic by im się pewnie jeszcze nie działo, ale nie potrzebuję aż tyle roślin. Myślę, że też je dzisiaj wyrwę z tej doniczki i sobie tutaj przepikuję część pora, bo wysiewałam też pory i ja pory też przeważnie pikuję. Tutaj mamy pora późnego. Powiem Wam, że siałam 30 stycznia. Wydaje mi się, że rok wcześniej siałam troszkę wcześniej, chyba około 20 stycznia. I wydaje mi się, że w zeszłym roku miałam słabsze, znaczy tak mniej przyrastały te pory. W tym roku faktycznie jakieś takie bardzo długie już są te szczypioreczki. Ja je też przepikuję, bo widzicie, one tutaj praktycznie tak jakby te korzonki im wystają, prawda, są na wierzchu, a pora można dosyć głęboko wsadzać. Do gruntu też go można zawsze wsadzać troszeczkę głębiej, wtedy ta biała część, ta taka najbardziej delikatna w porze, jest jej po prostu więcej. Także warto zawsze troszeczkę głębiej wsadzić, niż był wsadzony w doniczce. Ja sobie po prostu rozdzielę część tych sadzonek na tą doniczkę i do tej doniczki pewnie po petuniach je przesadzę. Tutaj mam pora wczesnego, no Fionusia, no zlituj się, no będzie nam tu chodzić. Ona umie zejść, słuchajcie, bo ona sobie tak wchodzi do nas do pokoju, po prostu tam pod spodem mamy pergolę pod tym dachem i ona sobie po pergoli przychodzi na nasz balkon i wchodzi do pokoju. Ale nie wiem, nie chce jej się, <laughs> słyszy mnie tutaj i będzie nam tu miauczeć zaraz pewnie przez okno cały czas. Tutaj mam pora wczesnego. Generalnie w zeszłym roku mieliśmy całkiem fajne pory i bardzo fajne miałam selery. Selery takie naprawdę klasa sklepowa, myślę, że mogłabym powiedzieć. Dlatego chciałabym w tym roku wsadzić sobie trochę więcej tych selerów. Tak samo troszkę więcej porów. Są to też warzywa, które na przykład ten por późny, które mogą, ze dwie sztuki mi zostały do teraz na działce, nic im nie jest, więc one mogą spokojnie zimować, nic im się nie dzieje. Tak samo seler bardzo długo może być w gruncie, spokojnie wytrzymuje takie niższe temperatury. No i tak się tutaj będzie kiciusia nam teraz <laughs> ocierała. Wytrzymuje te niższe temperatury. Natomiast słuchajcie, to już też któryś rok zauważyłam, on źle znosi przetrzymywanie w domu, bo im tutaj zaczynają powoli tak jakby te końcóweczki troszkę zasychać, więc myślę, że za niedługo wyniosę je. O, teraz będzie piłowała w okno. Słuchajcie, chyba ją spróbuję wpuścić tu tym oknem, bo żyć nam nie da. Fiona, Nie mam tutaj, kiedyś miałam siatkę, więc się nie dało otwierać okna. Ech, o jesteś. Raz, słuchajcie, to jak była młoda, zdarzyło jej się właśnie, ja zawsze tu mam tak te parapety przedłużone jakimiś właśnie pleksą albo jakimiś płytami. I raz, wchodź szybciutko, wchodź, no zimno jest, wchodź, wchodź, kocisko. I raz, słuchajcie, jak była młoda, to chyba jeden, jedyny raz tak zrobiła, że weszła mi na te sadzonki i po prostu przewaliła tą płytę, bo ona tu od spodu nie jest podparta, tam mam ją tylko zabezpieczoną dodatkowo przy samym parapecie i przewaliła mi po prostu jedną płytę. I to tylko raz, jeden, jedyny <laughs> miała taki pomysł, żeby wchodzić na te parapety z sadzonkami. Teraz tu się będzie koło mnie łasić, była zamknięta, zamknęłam ją przypadkowo na strychu, jak szłam z jakimiś ubraniami dzieci i siedziała tam całą noc, więc teraz pewnie ma nadwagi ze 2 kilo, ale będzie udawała, że jest głodna. <laughs> Idź, Fionusia, stąd. Idź gdzieś na dół, tam masz jedzenie w misce, idź. Psik, psik. Wracając, słuchajcie, do pikowania i do porów. Któryś rok zauważyłam, pory wysiewam chyba, no przynajmniej czwarty raz wysiewam pory i zawsze jak je trzymam w domu, to po prostu no, z wysokiej temperatury jest suche powietrze, cały czas używa się ogrzewania, te końcówki zaczynają im zasychać, ale to w niczym im, słuchajcie, nie przeszkadza. Później jak się je wyniesie na działkę i wsadzi do gruntu, bardzo ładnie się przyjmują. I ja sobie, jeżeli mam na to miejsce, a w tym roku mam nadzieję, że właśnie będę miała więcej troszeczkę miejsca na różne rozsady, to pory albo selery sobie właśnie pikuję do wielodoniczek, po kilka sztuk po prostu, po 3, po 4 sztuki do wielodoniczki, to w zupełności wystarczy do momentu wysadzenia. Przeważnie pora, jak mama kupowała na ryneczku na Skawnie, to pan miał w takich pęczkach jakby po 5, czyli w takiej malutkiej wielodoniczce miał po prostu kilka nasionek wsadzonych i taką całą kępkę sprzedawał. Selery zresztą też jak sprzedawał, to są te takie, wiecie, maleńkie wielodoniczki i też po prostu taką ukorzenioną rozsadę z maleńkiej wielodoniczki sprzedawał, więc im tutaj też, mimo że jest kilka tych sztuk, to nic się nie powinno dziać. No i tak, te pory pikowałam, no i pory i selery pikowałam gdzieś z 2 tygodnie temu. One wyglądają w ten sposób, mają już po 2 listki, już trochę zaczynają pora przypominać, selera, przepraszam. No i słuchajcie, te pory, których nie przepikowałam, ja je tu wyrwę, bo no, trzymałam je właśnie specjalnie po to, żeby by było do filmiku. Popatrzcie, one mają bardzo wyciągnięty tutaj, prawda, ten pęd. I ja starałam się jak najgłębiej je właściwie pod liścienie same wsadzić do ziemi. Też się tym selerom nic w związku z tym nie dzieje. I mimo, słuchajcie, że były przeze mnie wsadzone do samej ziemi, nie wiem, czy to tutaj dobrze widać, bo bardzo cieniutkie są te pędy, to i tak troszeczkę jeszcze wybiły do góry. Wybijają, bo mimo, że to jest okno południowe, to tutaj jest dla nich za mało światła. Tak samo przechylają się, to akurat dobrze widać, tak samo po petuniach, że są przechylone po prostu w stronę światła. Ja ich tu nie doświetlam, żadnymi lampami, jeżeli macie w domu taką możliwość, bo dużo osób kupuje sobie takie jakieś mini szklarnie z oświetleniem do domu, to na pewno no, nie będą się tak wyciągały, ale wydaje mi się, że jeżeli nie macie takich warunków, jak mają producenci rozsad, prawda, czy rolnicy właśnie w szklarniach, czy w tunelach foliowych, to i tak te domowe rozsady zawsze są troszkę bardziej wyciągnięte, na pewno no nie, że słabsze, prawda, ale nie wyglądają tak jak te rozsady później, prawda, sprzedawane przez producentów, bo te tunele, czy foliowe, czy szklarnie, tam wszystko jest, znaczy no wszystko, w wielu szklarniach to już jest po prostu elektronika. Komputery sprawdzają temperaturę na zewnątrz, w środku, dostosowują oświetlenie do natężenia światła dziennego, do długości dnia, prawda, bo te rozsady właściwie wypadałoby naświetlać powiedzmy przez, no nie wiem, 10-12 godzin dziennie, żeby one miały dostęp do światła dziennego i przede wszystkim w szklarniach właśnie jest to, że to światło jest z każdej strony, a nie tylko od okna, tak? Dlatego te rośliny nam się też nie przechylają. W szklarniach mamy kontrolowaną wilgotność, podlewanie, nawożenie oczywiście, tak? Ja tutaj nie stosuję, jeszcze ich nie podlewałam ani razu żadnym nawozem. Będę je zasilała tylko humusem z dżdżownic. Natomiast ja rozsad, no właściwie nie nawożę, no oprócz tego humusu nie stosuję żadnego drugi rok, w zeszłym roku też nie używam oprócz humusu żadnego innego nawozu i tak jakby no, w porównaniu do ubiegłych lat niczym się te sadzonki nie różniły. Natomiast właśnie no, producenci, jako że oni sobie nie mogą pozwolić na stratę albo żeby te sadzonki były jakieś słabe, gorzej rozkorzenione, to po prostu te warunki mają dostosowane często nawet pod jakąś grupę roślin, tak? Na przykład, nie wiem, wysiewają kapustne, tak? Czy właśnie wysiewają pory czy selery, które mogą mieć odmianowo inne zapotrzebowania, no, czy na nawożenie, czy na nawadnianie. Najbardziej mnie, słuchajcie, śmieszy taka jeszcze, <laughs> odbiegając trochę od tematu, jak sobie śledzę portale jakieś ogrodnicze i po prostu jest tam rolnik, ma szklarnię, tak, i sieje i na przykład właśnie jest wysiew selera, czy wysiew, nie wiem, czegoś tam innego i on na tym forum zadaje pytanie, czemu temu selerowi <laughs> żółkną liście. No to jeżeli ktoś się bierze za rolnictwo, no to sorry, ale tak jakby powinien jakieś podstawy wiedzieć, prawda, a nie rzucać jakimiś, że tak powiem, pytaniami. To takie trochę mało profesjonalne, tak? Skoro mamy szklarnię, prowadzimy sprzedaż rozsad i nie wiemy, co się dzieje selerowi, czy nie wiem, cebuli, czy burakowi, czy pomidorowi, czemu się robią plamy, czemu liście żółkną, to takie trochę mało profesjonalne. No narażamy się w ten sposób na stratę, prawda, bo no jeżeli nam przepadnie jeden siew, jedna partia siewu, no to dla nas to już jest strata, później trzeba gonić, tak, bo też Rolnicy często wysadzają wcześniej do gruntu, jeżeli mamy jakiś tam zakontraktowany na przykład sprzedaż sadzonek, no to później mamy problem, tak, jeżeli tych sadzonek nie uda się temu rolnikowi wyprodukować. Wracając do tych moich, to taka anegdota, bo bardzo często, słuchajcie, po prostu tak od lutego to non-stop się na tych forach przejawiają takie pytania, co brakuje tym roślinom, czemu mi korzenie zgniły, czemu sadzonki się przewracają. No to tak jakby nie byli to właśnie rolnicy, tylko tacy amatorzy, prawda, jak ja, czy jak część osób, która być może ogląda mój kanał, czy oglądacie inne kanały, prawda, poszukując odpowiedzi na pytania, czemu mi się sadzonki pomidora czy papryki przewracają. Wracając do moich sadzonek. Tutaj mam, wyrwałam sobie tego starego selera, pierwszego. Tu kilka mam, miałam troszeczkę miejsca w winklu, więc kilka jeszcze selerków sobie tak napikowałam. A tu wychodzi mi nowy seler, bo stwierdziłam, że może jak wysieję drugi raz, to się nie będzie tak wyciągał. Ale słuchajcie, widzę, że znowu się wyciąga, mimo że akurat ostatni tydzień był dosyć słoneczny. Już widzę, że te łodyżki są bardzo długie, no ale to nic. Ja też będę miała w tym roku ogrzewanie w szklarni, więc myślę, że od połowy marca uda mi się po prostu część sadzonek już wynieść do szklarni i tam no zawsze właśnie te warunki są świetlne, przynajmniej lepsze dla tych sadzonek i też temperatura, słuchajcie, takie sadzonki wcale nie lubią upałów po 20 parę stopni, a no czasem my w domu, ja tutaj też mam pod samym parapetem mam grzejnik, my co prawda nie korzystamy z tego pokoju i najczęściej grzejnik jest po prostu trzema warstwami prania obłożony, więc nie jest tutaj tak ciepło. Zazwyczaj mam też tutaj rozszczelnione okno, całą no 24 godziny na dobę, nawet jak są jakieś chłodniejsze noce. Jest tu rozszczelnione okno, więc ta temperatura jest tu niższa niż w innych pomieszczeniach, ale i tak to jest przeważnie około 18-19 stopni, co dla takich sadzonek jest suche powietrze też, dla takich sadzonek no wcale nie jest takie komfortowe. Sadzonkom wystarczy spokojnie, żeby dobrze rosły, rozwijały się, to taka temperatura 12-15 stopni wystarczy. Do kiełkowania może być cieplej i nie musi być słońca. Możecie nawet kiełkować, jak macie podłogówkę gdzieś, nie wiem, w łazience czy w kuchni, to sam etap kiełkowania, wysiewania i kiełkowania możecie właśnie ustawić sobie doniczki na ciepłej podłodze, właśnie w łazience czy w kuchni, tam gdzie macie ogrzewanie podłogowe. Natomiast już w momencie, kiedy pojawią się pierwsze tam gdzieś, widzimy, prawda, zalążki, kiełki, coś zielonego zaczyna wychodzić nam z tej doniczki, od razu trzeba zapewnić wtedy tym roślinom słońce, żeby nam po prostu dobrze rosły.
Ja pomidory będę siała, myślę, że po 15 marca, myślę, że nawet koło 20 marca, skoro będę miała to ogrzewanie w szklarni, to po prostu później po przepikowaniu ich, bo wysiewała będę też w domu, i po przepikowaniu ich po prostu pójdą do szklarni. Z tego ogrzewania też Wam spróbuję nakręcić filmik. Teraz dzieciaki co chwilę były chore. Teraz nas nastraszyli ospą w żłobku, także czekam, czy nam się ospa <laughs> wykluje, czy nie u maluchów. No i jest to, wiecie, zawsze jakieś utrudnienie, prawda? Wolę się jednak zająć tymi dzieciaczkami niż biegać z łopatką po ogródku, ale też próbujemy. Blaneczka też bardzo lubi różne takie zajęcia ogrodnicze, także jak były te ładne dni, to już biegała z konewką i po prostu podlewała, wszystko podlewała, najchętniej podlewała skorupki ślimaków, które gdzieś tam sobie wypatrzyła, taką, wiecie, grupkę skorupek po ślimaczkach z zeszłego roku i podlewała je konewką, żeby lepiej się im żyło. To było bardzo, bardzo takie miłe z jej strony. A jeszcze właśnie a propos podlewania, to tak jak tu widzicie, ja mam dosyć sucho w tych doniczkach. Staram się nie przelewać tych roślin, nie nawożę też, nie przelewać, bo często sadzonki właśnie później mają problem właśnie ze zgorzelą pędu, mogą się nam pokładać. I też słuchajcie, niepodlewana tak intensywnie nawożona, niepodlewana sadzonka, to jest dla roślinki też taki sygnał, że ja muszę szukać wody, muszę szukać pokarmu, prawda, jakichś składników pokarmowych i też ten system korzeniowy będzie nam rozwijała mocniejszy, prawda, szukając właśnie tej wody. Oczywiście nie dopuszczamy do omdlewania roślin, ale no nie ma ich co też zalewać. Też oglądałam kiedyś, ja najczęściej z kanałów innych ogrodniczych oglądam naturalnie o ogrodach i tam właśnie pani Kasia mówiła o jak podlewać rośliny, tak? To nawet nie było jej uwagi, tylko jakiegoś innego ogrodnika, bo często staramy się podlewać w podstawkę. Natomiast jeżeli to mają być roślinki sadzone do gruntu, to jeżeli macie jakąś właśnie koneweczkę z takim bardzo delikatnym sitkiem, śmiało możecie podlewać z góry, normalnie od góry, no bo też wtedy te rośliny w jakiś sposób hartujemy, chociażby do opadów, przyzwyczajamy do opadów chociażby deszczu, prawda? Też jest to dla nich pewien rodzaj hartowania. Także ja jak podleję, tak podleję, słuchajcie, raz podleję więcej, czasem mniej, czasem gdzieś mi ta woda ucieknie, bo mam tutaj taki lekki spad z tego parapetu, więc niektóre sadzonki są nie za dobrze dopodlewane, ale nic im się nie dzieje, rosną sobie. Jednego pora, część pora wczesnego wyniosłam sobie już do budynku. Też może mi się uda nakręcić filmik z budynku gospodarczego, bo tam mam takie mocno prześwietlone okno, też od strony południowej, i tam wyniosłam już sadzonki pelargonii i fuksji i właśnie wysiałam tam kapustę. Muszę jej zobaczyć, czy zaczęła mi kiełkować, czy jednak jest jej tam za zimno.
Bo jest tam nie ma ogrzewania, no ale budynek jest murowany, więc jeżeli na polu jest jakieś 7 stopni, to tam w środku jest powiedzmy 8 do 9 stopni, w zależności od tego, czy jest jakieś słońce. Jeżeli jest słoneczny dzień, to tam też temperatura powoli wzrasta i utrzymuje się też w nocy, co w tym za parę dni zapowiadali jakieś takie ochłodzenie, ale myślę, że ja już nie będę tych pelargonii z powrotem przynosiła do domu, tylko po prostu tam zostaną, bo pelargonia, fuksja zresztą też, jeżeli są osłonięte, zabezpieczone od tego zimnego wiatru, może to być też by tunel poliwęglanowy. Bardzo dobrze, słuchajcie, jeżeli się już zahartują, to bardzo dobrze znoszą niskie temperatury. Mnie w poliwęglanie przetrwały pelargonie, słuchajcie, minus 7 stopni były przymrozki, chyba na koniec października. Ja tam po prostu poznosiłam doniczki, wiecie, jak robiłam porządki. Nie wszystkie brałam stare rośliny do domu i one po prostu, i bazylia, którą miałam, słuchajcie, wsadzoną w szklarni i pelargonie, które tam miałam ustawione, po prostu te przymrozki w październiku przetrwały. To było już wtedy, gdy miałam nałożoną na szklarnię folię, więc tak jakby dodatkowo się ta szklarnia troszeczkę utrzymywała trochę lepiej ciepło, prawda? Dach był przykryty folią i lepiej po prostu była szczelniejsza, prawda? Lepiej utrzymywała temperaturę. Także to tyle w moim, słuchajcie, dzisiejszym nagraniu. Ja już powoli zaczęłam sprzątać ogródek. Nie wiem, czy będzie to widać z daleka. Tam co kawałek na trawie leżą kubki albo jakichś starych części roślin, albo chwastów, jakieś doniczki, różne rzeczy. Po prostu wiecie, z maluchami jak krążę po ogródku, to co mi się uda, troszkę obrywam. Zaczęłam też przycinać róże pnące. Jest co prawda dopiero właśnie początek marca, ale mają już ogromne pąki, przez to, że było ciepło, a pod różami, prawda, w rabatach mam wsadzone dosyć dużo roślin cebulowych i po prostu boję się, że przycinając je później, gdzieś na około połowy marca, czy pod koniec marca, tak jak zazwyczaj, to poniszczę sobie już tulipany. Podejrzewam, że na koniec marca przy takiej pogodzie będą miały kwiatostany i obawiam się, że po prostu bym sobie je poniszczyła, połamała, dlatego staram się przyciąć to jak najszybciej. Pogoda mi się popsuła, wczoraj do południa było ładnie i słonecznie, teraz już pada deszcz, więc to nie jest pogoda niestety na prace zewnętrzne. I myślę, że póki Kacper mi nie wstanie, bo jeszcze chwilkę powinien spać, to właśnie przygotuję sobie tutaj doniczki na pierwsze rozsady papryki i akurat koło 15 marca, kiedy one już będę widziała, że prawda, się przyjęły, troszkę się ogarną po tym przesadzeniu, to będę je mogła zahartować i wynieść do szklarni. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłych prac ogrodowych i do usłyszenia w następnym nagraniu.